No witam. I tak Wam mówiłem wcześniej, panel plus kostka plus bateria. Bateria będzie inaczej, tylko że będzie inna. To jest tylko tymczasowa. Teraz tak, tu mamy lampkę. Zaraz zobaczę, czy to jest ta, bo jedną już mam naładowaną. No, to jest ta naładowana chyba. Zaraz zobaczymy. Ale w środku brudne. No ale nie wiem, czym to czyścić. Może wy doradzicie? No zobaczcie. Wkładam, zaczepiło się. Taki system, że tak powiem, zarobiony na szybkiego, a ładuje. I co najlepsze, że z wykorzystania rzeczy, które gdzieś tam znalazłem, rozebrałem. Bateria jest z odkurzacza. Odkurzacz był niestety dobry, długo go chciałem sprzedać, bo u mnie nie miał w ogóle zastosowania, ponieważ sierść kotów nie dał rady uciągnąć. To założyłem coś innego, no i wykorzystałem części do innych rzeczy. Jak widzicie, bateria jest bardzo ten, no nie wiem, tu dałem na razie w pokoju, mam, zobaczymy, czy się będzie ładowało. Czy dam to na okno, to wtedy będzie się ładowało ten, ale dzisiaj tak nie ma zbytnio słońca, więc tak zostawiam. To też będzie miało inne zastosowania, ale to dopiero Wam wszystko powiem, ponieważ muszę mieć włącznik i kolejne rozbudowanie i kolejny też taki sam sprzęt chcę jeszcze zrobić, ponieważ mam jeszcze jeden taki klocek. Taki klocek bardzo fajny jest do tego celów. Nie wiem, jak wy tam myślicie, ale taką lampkę naładuję i nie muszę korzystać z prądu. A wiecie, nie chodziło mi, żeby podłączać do prądu, ale najwięcej wkurzało mnie to, że musiałem przekładać bez przerwy.
Bo ładowałem to za pomocą laptopa i co chwilę wkurzało, bo trzeba było kabel raz ten dać, raz ten, raz ten, raz ten. A teraz jest ten. Tylko muszę jeszcze zobaczyć, jak to wyczyścić w środku. Jest bardzo już brudne. No ale mówię, da radę? Da. Taki mały zestaw, a ładuje.